Kolejny mamy step in, więc Honda będziesz teraz nam potrzebna. Chodź tutaj, usiądź sobie ładnie i poczekaj. To nie jest dzisiaj pokaz wyszkolenia. To są chyba te step-iny, które były na Hondę. I teraz tak, te step-iny mają zbliżoną konstrukcję, natomiast zaraz Wam pokażę, dlaczego na przykład na długie spacery, czy jakbyście chcieli się zdecydować tylko na jedne szelki, to zalecam guardy, ale step-iny są super, dlatego że właśnie, poczekaj chwilę, u nich jest ten plus, że możemy tylko poprosić psa o wejście w te szelki albo, że tak powiem, manualnie mu umieścić stopy w tych szelkach i nie ma już żadnego przekładania, one się tylko tutaj zapinają u góry między łopatkami. Więc nawet w takim układzie, jakbyśmy o Hondę naprowadzili, to tak naprawdę, jeśli by nam dobrze poszło i nie miałaby takich ruchomych stóp, to byśmy nie musieli jej w ogóle dotykać, ale teraz chodź, pokażę Wam. Siad. Dobrze, i poczekaj. Honda ma przeciwnie, że jak widzi jedzenie, to jest trudniej ją obsłużyć. Poczekaj ładnie. O, dobra. I jesteśmy. A nie, to nie są te na Hondę chyba. A nie, dobrze. Są tylko odwrotnie. Chodź. Siad. Poczekaj. Poczekaj. Poczekaj ładnie. Super. Widać, że nie mam doświadczenia w zakładaniu tych szelek, gdyż najrzadziej ich używam. Ale jesteśmy. Dobra. I teraz zobaczcie, że konstrukcja jest podobna, natomiast no, właśnie potraktowałabym je super jako takie szelki tak zwane miejskie, czyli poruszanie się na takie codzienne spacery. Właśnie na dłuższe wyprawy, jeśli byśmy chcieli dać psu większy komfort, to jednak już troszeczkę nam one tutaj wchodzą w linię łopatki. No ale właśnie to, że nie trzeba ich przekładać przez głowę, jest bardzo łatwe zapięcie tylko w jednym miejscu. U bardzo wielu psów się sprawdza. No i co jest jeszcze ważne, to już Wam pokażę z bliska. Ok. Chodź tutaj, proszę się położyć. I połóż się ładnie, poczekaj. To, co jest jeszcze ważne, to połóż się. Bardzo dobrze. To to, że też zapięcie smyczy nie przechodzi bezpośrednio przez klamrę i też dla wielu opiekunów jest to bardzo istotne, no bo ten nacisk nie idzie przez plastik, czyli też zapewnia nam to bezpieczeństwo. O, i mamy dżentelmena już odzianego. Chodź, zaprezentujesz się do kamery. Proszę bardzo. Podniesiemy go na chwilę i tu właśnie teraz bardzo fajnie widać. Jak sobie zobaczycie, Oliwia, zobaczyłabyś tylko, czy widać to? Jest dobrze? Super. Bardzo fajnie właśnie widać, że jeśli Kowu pociągnąłby na tych szelkach, to jakby nie obciążamy tego plastikowego elementu, czyli nie ma ryzyka, że te szelki się odepną. I to jest bardzo ważne w kontekście bezpieczeństwa. No i Kowu ma tutaj lepiej dobrany rozmiar tych szelek i wtedy rzeczywiście komfort noszenia będzie wysoki i do takich codziennych miejskich spacerów sprawdzi się super.